Witam Państwa serdecznie, Michał Spieszyński, także w trasie. Dzisiaj odwiedziliśmy Rościęcino, ze mną sołtys miejscowości Grażyna Staszewska. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
No, ma Pani piękny, duży kosz. Co on znaczy?
Kosze pełne dobra. Zrobiłam taki kosz, żeby Państwu pokazać, jak będzie wyglądało nasze święto Świętej Anny w Rościęcinie. Chcielibyśmy, żeby mieszkańcy przynieśli takie kosze z, z, z takim dobrem ze swoich działek. To jest wszystko, wchodzi w to. To, co po prostu urodziła nam ziemia na naszych ogródkach przydomowych. Po prostu to są owoce, to są warzywa. A ja jeszcze dodatkowo upiekłam, chociaż kupiłam mąkę, ale upiekłam chleb.
Festyn Świętej Anny. Skąd, skąd taka tradycja się wzięła w Rościęcinie?
Ponieważ nasza kaplica jest pod wezwaniem Świętej Anny, tak została nazwana. Wymyślili to kiedyś już mieszkańcy sześć lat temu, może siedem, dokładnie nie pamiętam. I po prostu odbywa się to corocznie, ten festyn. I to idą datki na cele naszej kapliczki tutaj, przed którą obecnie stoimy. Ponieważ są duże potrzeby. To jest zbudowane z jakiegoś tam starego pozostałości tartaku i ona wiecznie będzie potrzebowała jakiegoś nakładu pieniężnego. A nikt jego nie da, jak nie my, mieszkańcy i okoliczni. Chciałabym serdecznie Państwa z okolicy zaprosić, z Kołobrzegu, ponieważ Rościęcino jest przepiękną wioską. Organizujemy właśnie różne takie pikniki, po prostu. A na tym festynie Świętej Anny będzie dodatkowo plecienie koszy takich wiklinowych.
No właśnie, czego, cze, czego, czego osoby przyjeżdżające tu do Rościęcina na festyn Świętej Anny mogą się spodziewać?
Właśnie, będziemy mieli kogoś, kto będzie pokazywał nam, jak plecie się właśnie takie kosze wiklinowe. To jest na pewno arcydzieło. I w tych koszach wtedy będziemy mogli sobie położyć te nasze dobra, te nasze kwiatki, te nasze owoce, te nasze warzywa. Zapewniamy wiklinę Państwu, także tylko prosimy o liczne przybycie do Rościęcina. Jeżeli będzie pogoda, bylibyśmy serdecznie wdzięczni, gdybyście Państwo zabrali ze sobą dzieci, koce, byśmy zrobili po prostu na boisku u nas przepiękny piknik właśnie z takimi koszami pełnymi dobra i na kocykach z całymi rodzinami. Byłoby to bardzo pięknie, przy muzyce byśmy się bawili, tańczyli, poznawali się nawzajem. Jeżeli Państwo przybędziecie z okolicznych wiosek i miasta naszego Kołobrzeg, na pewno się wszyscy nie znamy, a serdecznie zapraszam.
Więc zapraszamy Państwa wszystkich w sobotę do Rościęcina. Osiem, to jest osiemnastego lipca od godziny piętnastej. Od godziny piętnastej będzie można pobawić się kulturalnie, religijnie, ale przede wszystkim na ludowo.
O godzinie piętnastej zaczynamy mszą właśnie w naszej kapliczce, którą Państwo byście poznali, zobaczyli. To jest bardzo blisko kapliczka do naszego boiska. Później takim króciutkim korowodem przejdziemy na boisko i o godzinie szesnastej zaczyna się cała impreza na boisku u nas w Rościęcinie. Zaprasza sołtys Grażyna Staszewska.
Dziękujemy serdecznie i do zobaczenia w sobotę w Rościęcinie.
Serdecznie zapraszam Państwa. Dziękuję.